Wyspa Totalnej Porażki w Cartoon Network.
Normalnie niesamowite.
Yo! To jest transmisja na żywo z obozu Wawanakwa, położonego w Muskoka, gdzieś w Ontario. Nazywam się Chris McLean. To ja poprowadzę dla was najgorętsze telewizyjne reality show. To będzie coś! Oto zasady. dwudziestu dwóch śmiałków postanowiło spędzić osiem tygodni w tym nędznym, starym letnim obozie. Będą zmagać się ze sobą w różnych konkurencjach, a potem zostaną surowo ocenieni przez swoich kolegów z obozu. Raz na trzy dni jedna drużyna albo zdobędzie nagrodę, albo straci zawodnika, który uda się do portu wstydu. Potem wsiądzie do łódki przegranych <laughs> i zniknie z wyspy totalnej porażki. Na zawsze. Wyroki będą zapadać tutaj, podczas dramatycznych ogniskowych ceremonii. Raz w tygodniu jeden z obozowiczów nie dostanie pianki. Hmm? Na końcu zostanie tylko jedna osoba, która otrzyma nagrodę w postaci wzmianki w brukowcach i niewielkiej fortuny, którą można przehulać w tydzień. Aby przetrwać, trzeba będzie walczyć z muchami, z niedźwiedziami grizzly, z obrzydliwym jedzeniem i ze sobą.
Siemano.
Wszystko to będzie rejestrowane przez setki kamer zainstalowanych w całym obozie. Kto poradzi sobie z taką presją? Dowiecie się tego już niedługo na Wyspie Totalnej Porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Witam ponownie na Wyspie Totalnej Porażki. No dobra, najwyższy czas poznać naszych obozowiczów. Są przekonani, że zamieszkają w wypasionym kurorcie, więc mogą się trochę wkurzyć, jak zobaczą ten obóz. Fez? Co słychać?
Marzyłam o tym, żeby cię poznać. A, w telewizji byłeś wyższy.
A, dzięki.
D J!
Yo, cześć Chris McLean, co u ciebie? Ej, na pewno dobrze trafiłem? A gdzie jest basen?
Tak, stary, to tutaj, obóz Wawanakwa.
Hmm, w prospekcie wyglądał o wiele lepiej.
Witaj, Gwen.
To zamieszkamy tutaj?
Nie, ty zamieszkasz tutaj. Ja mieszkam tam, w luksusowym domku z klimą.
Nie pisałam się na coś takiego.
Co ty powiesz? Serio? Prawnicy mają jedną zaletę. Zawsze robią sterty kopii.
Nie mam zamiaru tu zostać.
Świetnie! Mam nadzieję, że umiesz pływać, bo łódź odbiła od brzegu.
Drani.
Chris McLean? Yo, ziom! Miło cię poznać, ziom! Siemka, Jeff! Witaj na wyspie, ziom! Dzięki, ziom!
Jeszcze raz usłyszę ziom i puszczę pawia.
Ej, ludziska! Poznajcie Lindsay! Niekiepska laska.
Cześć! Wiesz co? Wyglądasz jakoś znajomo.
Jestem Chris McLean. Gospodarz programu.
Och, tak! Znam cię z telewizji!
Eee, no tak. Heather.
Cześć! Będziemy przyjaciółkami przez całe osiem tygodni.
Duncan, witaj!
Nienawidzę niespodzianek.
Wiem, twój kurator sądowy poinformował mnie o tym. Ostrzegam, że jak będziesz sprawiał kłopoty, wrócisz do poprawczaka.
Kumam przekaz. Zobaczymy się przy ognisku, mała.
Co? Spadaj, leszczu. Dzwonię do rodziców. Nie zmusisz mnie, żebym tu została.
Panie i panowie, Tyler!
O! Moje buty!
Ale miałeś wejście, stary!
Witaj w obozie, Harold.
Co on się tak gapi?
Znaczy się, będziemy siedzieć w jakimś obozie, a nie występować na scenie.
Jakbyś zgadł?
Tak, to rozumiem, będę miał pole do popisu.
Zawodnik numer dziewięć. Cześć, Trent!
Cześć! Miło cię poznać, stary. Widziałem cię w Gwiazdach na lodzie, żółwik.
O, dzięki, Kolo. Fajnie, że ci się podobało.
Widziałam to. Gościu upuścił partnerkę na głowę. Dostali najwięcej es em esów.
Szczęściarze, też chciałbym upaść na głowę.
Ja też.
To konkurenci? No trudno, dobra.
Hej, co tam?
W porządku. Nasza surferka Bridget. Witamy!
Po co ta decha? To nie Malibu, maleńka.
Zapewniano mnie, że będzie plaża.
I jest!
Świetnie.
No dobra, więc mamy... A, kurde, to boli!
Siemka.
Cześć, jestem Jeff.
Bridget.
Ty, ostrożnie, stodecho.
Cześć, jestem Beth.
Cześć.
Dobra, poznaliśmy surferkę. Co jest dalej w scenariuszu?
Ktoś chyba nie wypił cappuccino macchiato dziś rano.
Goń się!
Nasz... Nasz następny zawodnik to Noah.
Dostałeś informację o moich licznych alergiach?
Ktoś pewnie dostał.
Świetnie. Tu mam zamieszkać?
Nie, wróć do mamusi. Nic tu po tobie.
O, niezły piercing. Sam to robiłeś?
Ta, też byś chciał?
E, e, nie, dzięki. Mógłbyś mi oddać wargę? Dzięki.
Ej, ludziska, Leszona już tu jest. Siema, skarbie, słodki jesteś. Co słychać? Możecie od razu rzucić ręcznik, frajerzy, bo to ja wygram. Jak leci, bracie, ale jesteś napakowany.
Nigdy wcześniej nie widziałem takiej laski jak ty.
Jakiś problem?
Jesteś taka wielka i głośna.
O czym ty do mnie rozmawiasz? Podpadłeś mi. Licz się ze słowami. Ja ci pokażę dużą owsiku. No co, strach cię obleciał? Nie krępuj się.
Dobra, wystarczy. Wyluzujcie.
Dzień dobry, Sadie, Katie. Tutaj spędzicie całe osiem tygodni.
A niech mnie! Sadie, patrz! To obóz letni.
Świetnie! Zawsze marzyłam o letnim obozie.
Cześć, Ezekiel! Jak się czujesz, stary?
Oto to ptak przeleciał.